Jakieś 5 miesięcy temu miałem zrobić Q&A. Mamy już maj. Lepiej późno niż wcale, co nie? Więc lecimy! Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony. Po 5 miesiącach postanowiłem nagrać Q&A. Jestem niesamowity, co nie? Tak, wiem. Nie wiem, nie potrafię wam wytłumaczyć, dlaczego się za to nie zabrałem i zabrałem się dopiero teraz, ale lepiej późno, jak już powiedziałem, niż wcale. Więc co, ja sobie wybrałem na początek 10 pytań. Te pytania będą się wyświetlać wam gdzieś tutaj albo gdzieś tam, będą sobie fruwać. I będziecie po prostu je widzieć, a ja będę je czytał. Więc co, zaczynamy? No to lecimy z tym koksem. Pierwsze pytanie. Jaki jest pana ulubiony gracz FC Barcelony?
No, I'm not a writer.
Okay.
No, I'm not a writer.
Okay.
Oczywiście, że Leo Messi. Pytanko numer 2. Jaka jest twoja najlepsza karta? Momencik, już jestem. Mam nadzieję, że będzie widać. Jest to karta, no oczywiście Realu Madryt. Jest to Gareth Bale i Cristiano Ronaldo na karcie Duos. Nie wiem, czy ją tam widzicie. Trafiłem ją w saszetce Adrenalin XL Liga BBVA. Ci, co nie oglądali, to zapraszam. Gdzieś tam sobie znajdziecie te filmiki. I jak na razie jest to moja najlepsza karta w mojej kolekcji. No chyba nie trudno się domyśleć. Domyśleć. Dobra, <laughs> nieważne. Lecimy z kolejnym pytankiem. Myślisz, że kiedyś znudzą ci się karty? O, to chyba był SMS. Nie, nie znudzą mi się karty, dlatego że jest to moja pasja. Uwielbiam zbierać karty, uwielbiam się nimi wymieniać, zbierać, kolekcjonować. No zbierać może raczej nie, ale bardziej kolekcjonować. I tyle. A co? Wam się nudzą karty? Mi się nie nudzą, mi się nigdy nie znudzą. Dobra, lecimy z kolejnym pytankiem. Gdzie najczęściej kupujesz karty? Chodzi o internet. Fantop, Go Hobby, Cards Planet czy inne? 3 razy wykrzyknik. <clears throat> Ci, co oglądają moje filmiki, dobrze wiedzą, że najczęściej robię zakupy gdzie?
Tu będziecie mieli na górze napisane. Oczywiście jest to Cards Planet. Mam do nich wielkie zaufanie i można powiedzieć, że od początku, kiedy zacząłem nagrywać filmiki, to najwięcej zakupów robiłem właśnie na Cards Planet. Mam z nimi bardzo dobry kontakt i raczej robię tam zakupy i tam będę je robił, więc naprawdę wszystkim polecam. Kto jeszcze nie był i nie wie, co to jest Cards Planet, no to pod tym filmikiem znajdziecie link i tam możecie sobie zobaczyć. A tak w ogóle nie wiem, czy wiecie, to na Cards Planet myślę, że tak gdzieś w piątek albo i w czwartek będą te saszetki, boksy i takie inne rzeczy związane z Road to Euro 2016. Jakie są Twoje ulubione wydania kart piłkarskich? Z Panini czy z Topps? Oczywiście moim zdaniem i tylko moim, krótko i na temat, ja bardziej wolę Topps. Czemu? Bo ponieważ bardzo mi się one podobają. Uważam, że są fajniejsze. Ale bez sensu to było. Nie, ale tak na poważnie to Topps. Kolejne pytanko. Już szóste. Jaki jest twój ulubiony klub i zawodnik? Tu macie klub, a tu macie zawodnika. No i chyba więcej nie muszę nic mówić. Oczywiście ci, co mnie oglądają, to dobrze wiedzą, kogo najbardziej lubię i jaką najbardziej lubię drużynę. Tyle. Pytanie numer 7. 7. A to są nawet i dwa pytania. Jak twoja dziewczyna reaguje na twoją pasję? Co zrobiłbyś, gdy padłyby słowa od twojej dziewczyny? Albo ja, albo karty. Ech. Ciężkie pytanie. Co bym wybrał? Dziewczynę? Czy może karty? Oczywiście, że wybrałbym karty. Nie, no przecież to był żart. Nie, raczej nie padłyby takie słowa, a moja dziewczyna jak reaguje? Po prostu nic nie mówi, wie, że to jest moja pasja i jakoś nie ma z tym problemu, więc ja się bardzo z tego cieszę. Czasami ją wkurzają, że tak wszędzie to tutaj leży sobie. Wy tego nie widzicie, bo jesteście po drugiej stronie, ale ogólnie nie ma z tym problemu, więc jest okej. Pytanie numer 8. Ile zarabiasz na YouTube? Jaki masz zawód? Ile zarabiasz w pracy?
Przejdźmy do następnego pytania. Masz zwierzę? Zrób unboxing w wannie, zjedz placki. To pierwsze to raczej było pytanie, a te pozostałe to chyba nie bardzo. Nie, zwierzęcia żadnego nie mam. Ale czekajcie. Nie wiem, czy zauważyliście, tam siedzi sobie taki jegomość. Moment. Misio! <laughs> Misio! To jest miś mojej dziewczyny. Ja lubię misia. Misio jest fajny. Ale misio może sobie wróci z powrotem. Może tam. Albo dobra, niech sobie siedzi tu. Siedź! Położył się. <laughs> Dobra. Czy zjem placki? Nie zjem placków dlatego, bo nie chce mi się ich robić teraz. A czy zrobię unboxing w wannie? Mówisz i masz! Lecimy do wanny! No i siemaneczko! Jestem sobie w wannie. Specjalnie dla mojego widza zrobię mu unboxing w wannie. Nie wiem, czy on jest moim jeszcze widzem, bo to było jakoś 5 miesięcy temu. Dobra, nieważne, bo ja mnie tu zaraz zaleję. Wziąłem sobie pierwszą z brzegu, jakąś znalazłem saszetkę Adrenalin, oczywiście z Ekstraklasy 12-13. Taką saszetkę sobie znalazłem i sobie ją na lajciku otworzymy w wannie. 280 kart do zebrania. Dobra. O. Zobaczymy, może coś fajnego wpadnie. <clears throat> Dobra, no to lecimy. Nie wiem, czy będziecie widzieli. Mamy tutaj pierwszego zawodnika, gwiazdę. Jest to zawodnik z Legii Warszawa. Widać? A mnie tam widać? Dobra, lecimy dalej. Mamy Wołąkiewicz, Lech Poznań. O, mamy kolejną gwiazdę. Jest to zawodnik z Górnika z Zabrze. I kolejny zawodnik z Pogoni Szczecin. Ma trochę nietęgą minę, nie wiem, może za bardzo tutaj... Kolejna karta z Zagłębia Lubin. Kolejny murzynek. I ostatnią kartą jest to Arkadiusz Głowacki, Wisła Kraków. Ale masakra, takie unboxingi w wannie. A może się wykąpię? Nie, oczywiście żartowałem. Dobra, ja wychodzę z tej wanny, bo już mi dupsko zmokło. Zamoczyłem sobie dupę w tej wannie. Ale czego się nie robi dla widzów. Chciałeś mieć unboxing w wannie? No to ci go zrobiłem. Pytanie numer 10. Dlaczego Sebek, a nie jakoś inaczej? Znak zapytania i znak zapytania odwrócony. Śmieszne.
Dlaczego Sebek? Bo tak się nazywam. I wszyscy na mnie mówią Sebek, Sebek, Sebek i dlatego zostało Sebek. Nie wyobrażam sobie, żebym się jakoś miał inaczej nazywać. Bardzo lubię moje imię. Nie lubię imienia Sebastian, ale lubię, jak mówią do mnie Sebek. Dobra, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten filmik się wam podobał. Taka forma Q&A, a tak szybko w sumie, na próbę sobie go nagrałem. Jeżeli będzie wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, znaczy kciuka w górę. No i jeżeli macie jakieś inne pytania, bo tamte są sprzed 5 miesięcy. <laughs> Masakra w ogóle ze mną jest. Więc jeżeli chcecie jakieś inne pytania, to oczywiście zostawcie pod tym filmikiem i Q&A nagram. Myślę, że jakoś w następnym tygodniu. A kiedy ja mam wolne? W środę. <laughs> Dobra, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, ludziska, pozdrawiam was. Hejka! Cześć!